Siemaneczko wszystkim, z tej strony Miru Predator i gromy sobie w Dead Island dwa, misja numer sześć pod tytułem Wybraniec.
Chloroform. The people in the pool went in alive. Fuck you, Major Booker. Fuck you.
Dobra, super. Znaleźliśmy po drodze parę kluczy do skrytek i prawdopodobnie... O, właśnie. O, coś my tutaj sobie poznajdowali. Brakuje dwóch, ale to... Aktualnie skupmy się na naszej <clears throat> głównej misji.
If I can get everyone at Emma's to come, I bet we can make it to Santa Monica alive.
Wróć do Bel Air. No to lecimy. O, może tu boczkiem. Siu, ole się. Ach, ludzie. Już się chce szczepnąć na mnie. Dobra, nie mam czasu, stary. Musimy wracać. Kurde, dostałem w locie. Dobra, spadajcie ode mnie. Świry jedne. Yy, gdzie teraz? O, dobra. Dali za mną lezą, nie. Mhm, mhm, mhm. Oja! Niezły cios. Czekaj, tu coś? Co tu jest? Pazury niszczyciela. Mhm. No, no. No jeszcze mnie dorwała, no patrz. Pięknie. Dobra, gdzie my mamy iść do tego Bel Air? Tu. No, czyli tu boczkiem. Panie Szwendacz. O. Ops. A te co? Wyłażą z podziemi.
O kurde, ale wielki brzydal. Ej, tak nie wolno. Wiecie co, nie będziemy z nimi walczyć, bo... Uff. Hmm. Dobra, olać ich na razie. Wracamy do Bel Air. Akceptuj. Zobaczymy, co tam się dzieje. No, wejdź do gry. <laughs> O, co to, noc?
Okay, just gotta tell Emma about this doctor and she'll persuade Sam and the others to come with us. I am getting out of here. Fuck yeah.
Coś się dzieje.
Now it's raining zombies?
Czekaj, którędy w ogóle wejść? Przyszykujmy sobie jakąś fajną broń. O, to jest dobre. Ej, przecież to miało być bezpieczne miejsce, nie? Aha, bo jeszcze nie jestem w tym Bel Air całym. Znaczy w domu Amandy, nie? Bo ona jeszcze żyje. Dobra. Nie Amandy, Emmy. Kurde, już mi się... To jest. Hops. Spoko. Coś tam widziałem się świeci zielonego, nie? Klucz.
Oh, you fucking beauty.
Jakiś ładny klucz. Znowu jakiś duży pan. Facet od kablówki.
Ła. O, facet od kablówki ma bardzo silne uderzenie. O, niedobry, nie, niedobry jest ten gość, nie podoba mi się. Niemiły pan. Teraz póki leży. Puh. O, klucze. Znaleźli. Znaleźliśmy klucze, a wydawało mi się, że... Spadaj. Że tu są chyba... Nie, od listonosza. Kurde, myślałem, że tu są te od kablówki. Dobra, jeden kit. Lecimy dalej. Misja wybraniec, fabularno.
Don't run away. We need to help each other.
Spieprzaj, nie teraz, nie mam czasu. Muszę wrócić do Emmy. Okej. Lecimy do Emmy. Rojowy szwendacz, ja? Mhm. No co jest? Czemu nie mogę tu wejść? Aha. Przekaż Emmie wiadomości, tak? Czekaj, gdzie, gdzie to zaś było? Że tu trzeba iść. Już nie wiem, gdzie tu się nawet wchodziło do środka. Gdzie tu jest wejście? Aha, tu. A jak ja to przeszło? Aha, bo przyszłem z innej strony w ogóle. Okej, lecimy do pani Emmy. O, bezpieczna strefa, tak więc tu chyba na spokojnie. Siema, Lucjana.
The state of this place.
Mhm, do góry.
Guess who's back? The man with the plan.
Dobra, gdzie są schody do góry? Ciemno tu jak w tym.
Oh, welcome.
Jak w mieście bez światła.
You're just in time for the surprise. Go away.
Hey, Emma, I did it. I made contact.
Are they coming to rescue us?
No, but there's a doctor in Santa Monica. We need to get to him.
We? What's this we?
I think the survival of the human race may depend on the blood in my veins.
Really?
Okay, look, that made me sound like an asshole, but they are making a vaccine and they need me.
Well, sounds like you're the star of the show now. Break a leg.
I don't think I can make it alone. But with Sam and everyone else here, I think we could do it. We could all get out, right?
There's no way you'll get Sam to go. He's made that very clear.
Well, sure, I can't. But you could. Just put that Emma Jaunt magic to work.
I'm not a total egomaniac. I don't know why you think Sam would risk everything for me.
Uh, I just know how much he cares for you.
He had his chance.
Hey, wouldn't you like to see him come crawling after you? Be honest.
This is too big. I'm not doing anything till I've talked to Michael. I'm surprised he hasn't stuck his nose in already.
Well, I'll find him. Uh, you just think about Sam, crawling on his knees.
Tak jest, tak więc skończyliśmy misję fabularną Wybraniec.
Oh, I can't be downstairs right now. So many faces. Old.
Zapraszam was do następnej misji w następnym odcinku. Tak więc do zobaczenia. Nara.